Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmiku przychodzę do Was znowu z haulem zakupowym. Tym razem będzie to haul zakupowy z lumpeksów, ciucholandów, second handów, czy jak to wolicie. Postanowiłam Wam pokazać, co upolowałam, bo mam kilka świetnych rzeczy. Także, żeby nie przedłużać, standardowo zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, o której jeśli y, oglądacie, jeśli śledzicie mojego Facebooka albo mojego Twittera, to może, mogliście zobaczyć, co udało mi się kupić i z czego byłam naprawdę bardzo zadowolona. Jest to pasek y, Moschino. Coś mi się tutaj literki poprzekręcały. W każdym razie jest to naprawdę taki must have każdej fashionistki. Każdy, kto się interesuje modą, zna ten pasek, noszą go gwiazdy, blogerki modowe i dużo różnych innych osób. I ten pasek jest skórzany, jest na talię. Już widać, jest trochę użytkowany, ale jest w bardzo dobrym stanie. I zapłaciłam za niego pięć złotych. pięć złotych, naprawdę śmieszna cena, bo normalnie, oryginalnie kosztuje w sklepie, w sklepie Moschino online, nawet się orientowałam i sprawdzałam, dwieście czterdzieści euro. Także po prostu byłam tak zadowolona, tak się tym jarałam, że <laughs> masakra. Tak, także to jest pierwsza rzecz. I jeśli właśnie pytacie się, w których second handach kupuję, i to kupiłam y, nad Biedronką w Atolu w Siedlcach oczywiście. Tego samego dnia kupiłam też sweterek. Sweterek akurat był na wagę. Jest on taki pomarańczowo-różowy, z trzy czwartym rękawem, troszeczkę yy, taki bardziej oversize'owy. I zapłaciłam za niego pięć złotych, także też malutko. Yy, I właśnie jest taki, yy, tutaj ma takie dziurki, także nie jest taki bardzo ciepły, jest teraz w sam raz na teraz. I jest z firmy George, coś takiego. Kolejną rzeczą to już kupiłam sobie, już Wam mówię, kupiłam w... I to też było w Ciucholandzie nad Biedronką, a to kupiłam tą koszulę, ona jest z, z River Island. I ją kupiłam y, przy Pepco, teraz w tym nowym Ciucholandzie. I jest właśnie w kratkę, trochę jest pognieciona, więc wybaczcie, ma tutaj kaptur szary. Można go sobie odpiąć, także spoko. Dałam za nią osiem złotych. I ma fajne guziki takie czarne, także podoba mi się. Można ją też y, nosić rozpiętą, trochę podwinąć rękawy. I kolejna rzecz jest to płaszczyk. Płaszczyk z, z New Looka. Niby jest rozmiar dwanaście, ale jest na mnie dobry. Prezentuje się tak. Dwurzędowy w kolorze burgundowym. E, muszę go tutaj trochę doprowadzić do porządku, jakieś tam nitki poobcinać. E, I tutaj właśnie brakuje jednego guzika, ale myślę, że może przeszyję stąd, bo tutaj i tak tego nie widać. Więc zobaczymy jeszcze. I on był trochę droższy, bo kosztował dwadzieścia cztery złote, ale myślę, że jak na taki płaszczyk jest całkiem fajna cena. Jest w bardzo dobrym stanie.
Więc tak wygląda. Kolejną rzeczą, to nie jest już moja rzecz, ale myślę, że to zabiorę mamie. Moja mama kupiła taki sweterek z H M u w Ciucholandzie. On chyba kosztował też dwadzieścia złotych i on był chyba kupiony w szmizjerce tam koło P K P. I on jest czerwony, tutaj z takim warkoczowym splotem i ma fajny, strasznie ma fajny tutaj golf. On będzie fajnie wyglądał, y, jak komin po prostu, nawet jak się tak go wypuści przed płaszczyk, także super. I to jest rozmiar S K. I on będzie już naprawdę bardzo ciepły, bo tak patrzę na skład, zaraz wam powiem, co z tym składzie, w składzie jest... Y, mamy tutaj y, już, już, już osiemdziesiąt akryl, dziesięć wełna i dziesięć moher, czyli jest naprawdę bardzo ciepły na zimę w sam raz. I on właśnie chyba dwadzieścia coś, dwadzieścia złotych, coś takiego chyba kosztował. Także jeśli chodzi o ciucholandy, to było na tyle. Yy, tak jak mówiłam, to, będzie, to był krótki haul zakupowy. Chciałam Wam po prostu pokazać, co upolowałam, co mi się udało znaleźć, bo myślę, że takie sweterki, takie grubsze rzeczy na zimę, ciepłe, na jesień można spokojnie szukać w ciucholandach, bo można sobie kupić większe rozmiary, takie, żeby było oversize'owe, bo często w tych ciucholandach po prostu są, y, rozmiary duże. A tak to nie mamy problemu, bo można sobie duży sweterek nosić, tak jak na przykład ten, który na pewno pamiętacie z poprzedniego haulu zakupowego. I teraz widzicie, jak się na mnie prezentuje, bo wiem, że niektórym się nie podobał na wieszak, na wieszaku, ale myślę, że na mnie całkiem spoko wygląda. Także co? To by było na tyle mojego krótkiego haulu zakupowego. Ciucholandy, lumpeksy, second handy. Uwielbiam, polecam wszystkim, można znaleźć naprawdę świetne perełki. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Zapraszam Was po więcej na Facebooka i na Twittera i dodatkowo możecie zaglądać na mojego bloga, jeśli macie ochotę. Pa, pa!